Obiecałem i mamy to. Pierogi z kapustą przetestujemy na poziom glukozy we krwi. Hmm. Sąsiadka mnie nie zawiodła. Poprosiłem, zrobiła. Jest tutaj okrasa. No i porównamy pierogi te z pierogami z mięsem. A pierogi i sałatka jarzynowa wygrały w ankiecie, więc jarzynową sałatkę z majonezem też zrobię, ale pierogi pójdą na pierwszy rzut. I co? Przetestujemy poziom glukozy. Mm. Sześć pierogów. Cebulka. Mamy się obawiać czego na święta jedząc sześć pierogów? Mam nadzieję, że nie, ale optymistą nie jestem. Mąka to mąka. Ale zobaczymy ile. Mam już wyniki, mam już wyniki, jest, jest beznadziejnie. Tak samo jak z pierogami z mięsem, tak samo pierogi z kapustą i grzybami. Ten sam praktycznie wynik, plus ponad sześćdziesiąt mi wyciągnęło. Sześć pierogów wciągnąłem i nie jest dobrze. Ale nie zamartwiajcie się, mam nadzieję, że przed Wigilią jeszcze dam parę trików, jak obniżyć ten poziom glukozy, żeby nie jeść w stresie. Przetestuję berberynę, ocet jabłkowy, żeby nie pozbywać się w diecie naszej pierogów, przynajmniej na tą Wigilię. No nie dajmy się zwariować, no coś trzeba tradycyjnego wciągnąć. A pierogów? Wigilia bez pierogów z grzybami? No słabo, słabo. I jeszcze szybki przepis sąsiadki na pierogi, które mi zrobiła. Sąsiadko, boisz się, wstydzisz się pokazać, to chociaż powiedz, z czego zrobiłaś te pierogi.
E, To znaczy tak, kapusta kiszona
Ja to nie ma dźwięk.
i grzybki. Nie.
No mów, wszystko mówiłaś.
E, Kapusta kiszona i grzyby suszone oczywiście. No ugotowałam to razem. E, Później to pokroiłam.
Ale nie ma boczku.
Okrasa to jest sama cebulka e, przesmażana na smalcu gęsim. A kilogram mąki, cztery łyżki oleju, troszkę soli, bez jajka. No i tak niecałe trzy szklanki wody, takiego wrzątku.